No proszę, ty to zawsze tak dokładnie segregujesz.
Bo to się opłaca. Mniej śmieci ląduje na wysypisku, więcej do recyklingu, a ja nie muszę się martwić żadnymi karami.
No racja, nie wszyscy niestety dobrze segregują. Na przykład wyrzucają bio w plastikowych woreczkach. Taki plastikowo-bio odpad już się do niczego nie nadaje i trafia do zmieszanych.
No właśnie. A jak wszystko trafia do zmieszanych, to potem są kary. I większe opłaty dla wszystkich.
Słyszałem, że jak masz kompostownik w ogrodzie i go zgłosisz do urzędu gminy, to płacisz miesięcznie o 5 zł mniej.
Tak, zgadza się. W gminie pomagają nawet wypełnić deklarację. Ważne, żeby ich o tym poinformować, bo bez zgłoszenia nie ma zniżki.
A słyszałeś, że od października startuje system kaucyjny? Oddając puste butelki i puszki, odzyskamy to, co wcześniej zapłaciliśmy. To wygodne i dobre dla środowiska.
Skupy? Jak za dawnych lat?
Lepiej, teraz wrzucasz butelki i puszki do specjalnych automatów w sklepach i dostajesz zwrot pieniędzy. 50 groszy za plastikową butelkę i puszkę, a za szklane butelki złotówkę.
Dobra, tyle się tego wyrzuca, a tak można coś odzyskać. Wchodzę w to.
Sposobów na oszczędzanie i dbanie o środowisko jest sporo. Ja po prostu kupuję mniej. Tylko rzeczy naprawdę konieczne i wtedy też mniej wyrzucam.
A ja rzeczy, których nie potrzebuję, oddaję na grupach lokalnych na Facebooku typu oddam, zamienię.
U nas w Radzyniu też są takie grupy.
I super! Nie trzeba być żadnym ekspertem, żeby pomóc sobie i środowisku. Wystarczy trochę dobrej woli.